W jednym miejscu mamy wszystkich właściwie najpoważniejszych uczestników produkcji żywności w Polsce. Tej żywności, która jest słusznie naszą dumą, naszym sukcesem i naszą szansą na rynkach międzynarodowych. My eksportujemy tej żywności coraz więcej. Ubiegły rok prawie 30 miliardów euro wartości sprzedaży żywności. W tym roku wszystko na to wskazuje, będzie więcej, ponieważ cząstkowe dane wskazują, że eksport rośnie. Jest to zresztą szczególne wyzwanie i szansa dla polskiego rolnictwa, ponieważ po okresie zapaści, tego okresu stowarzyszeniowego przed wejściem do Unii Europejskiej, gdzie niepotrzebnie została zredukowana wielkość produkcji żywności w Polsce, wracamy do należnej nam pozycji. Polska staje się liczącym producentem żywności nie tylko w Europie, ale i na świecie. Ta żywność jest chętnie kupowana, ponieważ jest synonimem dobrej jakości. Ja się bardzo martwię, że w okresach różnych napięć politycznych, niewątpliwie okres wyborczy do takich napięć należy, pojawiają się w Polsce głosy, które dostarczają, dolewają oliwy do ognia, głosy polskich polityków kwestionujących jakość polskiej żywności. Niestety w tej chwili, w tym zacietrzewieniu politycznym, część polityków, przede wszystkim struktury czy formacji, która nazywa się Konfederacja, opowiada niestworzone rzeczy, mówiąc o tym, że polska żywność jest żywnością, która szkodzi Polakom, która powoduje choroby, między innymi ma właściwości czy cechy karcenogenne. To jest wszystko nieprawda. My nie możemy pozwolić na to, by szkalować wizerunek polskiej żywności, bo, proszę Państwa, to wszystko natychmiast przekłada się również na naszą pozycję negocjacyjną i możliwości sprzedaży na świecie. Powoduje również niepokój u naszych konsumentów, a przecież rynek wewnętrzny jest jednym z podstawowych i może najważniejszych rynków.